Co do teraz, co do jednak y, dlaczego bym nadal się upierał przy, y, y, że nie, nie akceptowałbym monizmu. Otóż ma pan rację, może być tak, że nasza indywidualność jest pozorem. Ja się z tym absolutnie zgadzam. Tak samo jak może być tak, że za tymi drzwiami już nic nie ma. I że tam będzie otchłań, jak wyjdziemy, prawda? I, i że już dalej nie ma U M C S-u. To, to nie jest przeciwko tej uczelni, prawda? Bo to jest nasza siostrzana uczelnia i y, nic złego nie chcę tu powiedzieć, prawda? Znaczy, to wszystko jest możliwe, tylko my, właśnie filozofia jest sztuką wyważania, prawda? No, y, co jest dla pana bardziej wiarygodne? No raczej no, jest teoretycznie możliwe, że teraz już nie ma tam dalej schodów, drzwi i tak dalej. Ten budynek już dalej nie zostało tylko tyle, prawda, z tego budynku, prawda? No ale to jest mało w tej chwili wiarygodne, żebyśmy to przyjęli i postępowali zgodnie z taką hipotezą. Podobna jest ta sytuacja z monizmem. No, jest możliwe, że nasza indywidualność jest pozorem. To absolutnie jest możliwe. Ja się z panem, z panem zgadzam. No, tylko raczej większość z nas no, nie bierze na serio tej możliwości w swoim życiu i raczej uważa, że to jest hipoteza mało prawdopodobna. Co do nauki, no to byłbym ostrożny, czy tam Arystoteles zepsuł, czy nie zepsuł, to już zostawmy, ale on nie zepsuł przez to, że był pluralistą. Raczej, y, jeśli coś, to zepsuł, y, no, miał osobliwą koncepcję ciała, tak byśmy powiedzieli, prawda? Y, a przecież po, potem na przykład no, Newton też był pluralistą. No. Nauka, jeżeli korelu-, tworzy jakieś prawa, to najczęściej prawa podaje się w postaci równań, które pokazują korelację między pewnymi wielkościami. Jeżeli są różne wielkości, to oznacza, że mamy różne typy przedmiotów, przynajmniej pewne różne kategorie. I to, no, to jest właśnie pluralizm. Oczywiście dalej jakbyśmy szli, musielibyśmy porozróżniać typy monizmu, pluralizmu i tak dalej i, i, i być może pewne umiarkowane wersje monizmu jak najbardziej by pasowały do nauki, ale znowu one muszą przyjąć istnienie jakiejś części, z której składa się, się świat i mój argument idzie. A jak damy mocny monizm, no to po prostu pan musi wpaść w ten problem pozoru. Także ty, taka była moja odpowiedź, ale no to, to jest dyskusja i rzeczywiście na tym polega praca wspólna. To dziękuję za pomoc, tak. To są trudne sprawy, to wymaga namysłu długiego i bardzo się cieszę, że pan to podejmuje.